Witamy Państwa ponownie w następnym odcinku, bo się tutaj pomysły rodzą różne, a jak właśnie zauważyłem na dożynkach miałeś taką fajną saunę ozonową, tak?
Tak.
Jednoosobową.
Jedno słowo.
Jednoosobową, to tak fajnie tutaj wygląda, jakby ktoś po prostu w dyby, prawda, był zakuty, prawda?
Śmieszna taka. Tak.
A ja w tym roku miałem już właśnie <clears throat> przyjemność moich prelegentów zatrzymać w moim właśnie tym drugim budynku, gdzie mamy 6 pokoi, w każdym jest łazienka. No i tak sobie pomyślałem, że taka przynajmniej jeden pokój, żeby miał możliwość takiej sauny ozonowej, ona jest nieduża i może coś relaksacyjnego, może coś
Na zasadzie pokoju relaksacyjnego.
Tak.
byś, Darku, powiedział na ten.
Ale nie, ja w ogóle proponuję, że jak jest taki tutaj teren w miarę czysto, organizować jakieś formy wczasów takich.
Rekreacji takiej.
No może to się zrobi, mając takich fachowców, no to
Odpowiednia dieta plus saunoterapia, tlenoterapia, ozonoterapia, możliwe, że jeszcze inne terapie.
zsiadłem mleko,
Naturalna żywność.
Tak.
doktor Jaśkowski z małżonką właśnie, jak miałem przyjemność gościć ich tydzień czasu, to jest dla mnie wielkie wyróżnienie, aczkolwiek na śniadanie i na kolację zawsze zsiadłem mleko.
Siadłe mleko.
Jako źródło najlepszych <laughs> dobrych bakterii jelitowych. <laughs> Tak, tak, to możemy coś przemycić jeszcze jakieś, prawda, pieprz, jakąś piperynę, kurkuminę, to wymieszać razem, sól podatna do tego.
No oczywiście, że tak. I tutaj to saunę zastosować u ludzi, którzy będą przebywali tutaj na takich
No właśnie, wsiada gość tam sobie, zamykamy go tam, jak jest niegrzeczny, w tych dybach, prawda, głowa mu tylko wystaje.
tygodniowych, dziesięciodniowych wczasach, tak? W dybach.
Dlaczego głowa? No bo dlatego, że ozon reaguje z
Tak,
A żeby nie
wodą.
musimy chronić musimy oczy i musimy chronić drogi oddechowe.
przegrzewać głowy przede wszystkim.
Poza tym przygrzewanie promieniami okolic pod czerwienią nie we wszystkich wypadkach są przeciwwskazania w ten sposób.
Pod czerwonymi.
To powiedz coś wyczerpująco na ten temat.
Ta forma bezpiecznie jest. Sauna ozonowa składa się z trzech części, jak gdyby z sauny. Jest ona zbudowana z jodły kanadyjskiej. Tam są cztery promienniki kwarcowe, IRA, IRB, IRC, o długościach takich fal jak dla niemowlaka i w inkubatorze, z tym, że o wiele silniejsze są. Do tego jest też skonfigurowany koncentrator tlenu i generator ozonu. Generator ozonu jest to taka wersja medyczna akurat z przeznaczeniem do sauny. Także jak w poprzednich odcinkach mówiłem, że jeden ozonator to jest do jakichś tam, ja mówię o tych profesjonałach, do jakiejś tam wolnej części. To ten akurat jest medyczny, ale z przeznaczeniem do sauny ozonowej.
Moim zdaniem najważniejszą rzeczą, co on robi, to likwiduje przez pocenie się różne związki szkodliwe, które mamy w organizmie, od 10 do 25 razy więcej wydalanie przez skórę jest
A właśnie mi się przypomniała jedna rzecz.
Przez skórę.
z potem.
Mhm.
Doktor Badura Bartlat właśnie mówi świetnie i wyczerpująco na temat boreliozy.
Tak. Mhm.
I właśnie co się okazuje, ta borelioza nie lubi gorąca
Tak. Ona ginie w temperaturze do
Nie lubi.
i ona ucieka na zewnątrz.
42 stopni.
Jak ona wyleci, to tam ją
Tak.
Ale to tam jest ozonoterapia wtedy.
później...
I ją jeszcze
Tak.
A ona jest beztlenowcem.
Jeszcze ją... I ona już nie ma powrotu, czyli ona już nie ma powrotu, czyli to są te beztlenowce, które dostaną ten trójatomowy tlen i faktycznie
dokręcimy ją. Tak. Mhm.
No ozon i tlen jest dla nich trucizną.
zostaną unicestwione. No to jest właśnie tak, dlatego że przy leczeniu tej boreliozy trzeba zastosować takie pole działania, tak jak na bitwie wojennej, czyli
Parunastoetapowe.
Tak.
dobrze zdiagnozować u dobrych lekarzy, tak, różne rodzaje broni.
Różne rodzaje broni.
Potem trzeba organizm odżywić, czyli jak doktor Jerzy Jaśkowski mówi, rolnicy żywią i bronią, prawda?
Żywią i broni.
Z żywią i bronią.
Żywią i bronią, czyli dobre jedzenie. No i potem mamy etap następny, prawda, fala milimetrowa, czyli jakaś po prostu dobry generator. Są miejsca w Polsce, gdzie się stosuje plazmoterapię.
Mhm.
Ja mam prywatnie takie urządzenie, może się kiedyś uda stworzyć taki kompleks, ale to by do tego potrzebny był lekarz.
Tak.
Połączenie tego urządzenia z plazmą to rewelacja by była.
Wszystkiego.
To jest tak jak szwajcarska klinika łączy to właśnie z plazmą plus jeszcze srebro koloidalne.
Niesamowite. A to, co szukasz, szuka ciebie.
Tak.
Trzy rzeczy, które są skumulowane razem i tutaj rzeczywiście podłączyć razem w to, znaczy to by były dwie procedury jak gdyby, ale już są urządzenia praktycznie.
Darku, wiem, że masz problem z materiałami w tej chwili, żeby zmontować kolejne partie, kolejne zamówienia.
Wszystko do otworzenia. Tak jest. Ponieważ to idzie część tych urządzeń, które wchodzą w skład tego, idzie na potrzeby służby zdrowia, a wiadomo jak to jest, że ciągle coś czego brak.
Priorytet.
Ojczyzna w potrzebie.
Także ja króciutko tylko. Dla mnie najważniejszą rzeczą to to, że można się pozbyć bisfenolu A, glifosatu, pestycydów chloroorganicznych.
On jest tam.
To jest chyba takie clue, metali ciężkich, nie wszystkich, bo część przez chelatację, prawda, ale jakaś tam część na pewno tego. To jest tego. No poza tym w psychiatrii się dobrze sprawdza, przy depresjach różnego rodzaju, przy zespołach odstawiennych,
Czyli zatrucie metalami ciężkimi, to co mówił.
Między innymi, tak.
alkoholizm, narkotyki i tak dalej.
To, co mówi doktor Hulda Clark, że chorujemy praktycznie z dwóch powodów.
Tak.
Przez zatrucie metalami, toksynami i pasożyty.
Tak, prawdopodobnie podłoże większości chorób ma to, że środowisko jest takie, a nie inne. Tam jeszcze oczywiście czwarty stan skupienia wody się zaczyna tworzyć w organizmie, komórki to przyjmują. Jest cały opis będziecie mieli Państwo, bo to rzeczywiście jest lista cała.
Jak będzie już dostępna w naszym tutaj właśnie obejściu w gospodarstwie, agroturystycznym, to ja Ciebie poproszę, ja będę tym królikiem doświadczalnym,
Będziesz pierwszy do
I
wystawiam tutaj
testowania.
tak.
głowę, włączymy plazmę, a wcześniej napijemy się kwaśnego mleka.
Tak.
<laughs>
<laughs>
No tak, jak doktor Jaśkowski pije, to możemy śmiało pić.
Nie no, doktor Jaśkowski to już jest w ogóle biblioteka, człowiek legenda z marką sam w sobie, także pożegnaliśmy go właśnie.
Człowiek legenda już u nas. Szkoda tylko, że medycyna akademicka nie docenia jego wiedzy.
No, nie bez powodu.
Tylko go wyautowano.
Nie bez powodu, bo jak doktor mówi, że leczymy węglem drzewnym, prawda, wirusy, praktycznie grypy, to w ciągu 2 dni, a jak byśmy zastosowali jeszcze tego typu rozwiązania, które są dostępne,
Tak, węgiel. Tutaj tak samo w powiązaniu z jonami
Hydroksylowymi, tak.
hydroksylowymi jest związek, dlatego że mówiłem, że tutaj jest, <clears throat> że to jako katalizator używamy i możemy tlenkoglinu albo węgla aktywnego właśnie używać.
proszę bardzo.
Bo tu następuje rozpad wtedy o wiele szybszy. Ta reakcja przyspieszona jest.
To myślę, że dlatego
A i jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa. Te urządzenia, jak normalne ozonatory, ja zapomniałem powiedzieć w poprzednim odcinku, to ozonatory używa się stosunkowo dłużej niż ozonatory, które są takie i mniejsze.
Zabawki.
Z tego względu, że raz, że inna technologia i to jak gdyby nie czas, że jak tamto używamy krócej, to jest gorzej, a to dłużej, tylko ze względu na technologię oczyszczania rzeczywiście stosować się tak, bo jak się zapoznałem, że 15-20 minut, to myślę, to strasznie długo, ale później jak zobaczyłem, jakie parametry to ma,
Więc dłuższa żywotność jeszcze
jakie dawki tam są.
tak, że tam jest dawka 0,2 grama na godzinę ozonu, no to przy tej dawce to jest zgoda, to trzeba 15 minut, bo tak to zawsze mówię 5-7 minut.
Tak, tak, tak.
A tutaj 15 to się zdziwiłem, ale to ze względu na technologię, tak, to...
Mhm. To biorąc pod uwagę to, co mówisz, szczególnie na temat jonów hydroksylowych, to teraz nie dziwię się, że jak pierwszy raz pokazałem te urządzenia Jurkowi Ziębie, mam nadzieję, że nie będzie miał do mnie o to pretensji, jak go tutaj zacytuję, jak zobaczył to urządzenie, które oczyszcza za pomocą jonów hydroksylowych, to powiedział, jeżeli to jest prawda, że te jony, że tutaj jest zastosowana technologia jonów hydroksylowych, mówi, to to jest megakosmos.
Ale Jurek to jest fachura.
Jony hydroksylowe też się będą wytwarzać w saunie ozonowej z tego względu, że jest ozon i jest woda.
Mhm.
To w ten sposób działa.
A ja, Darku, skorzystam.
A ja jeszcze chciałem zaprosić w imieniu Tadeusza Rolnika Państwa od przyszłego roku na wczasy u Tadeusza Rolnika, gdzie będzie te wszystkie procedury będą.
Będziemy szkolić ludzi.
Może na wyrost to powiedziałem, przepraszam bardzo, ale tak,
Będzie można skorzystać z tej sauny i z innych urządzeń.
A ja przy okazji, jeśli o Jurku Ziębie mowa, to ja chciałem w ogóle tak mu publicznie też podziękować, a przede wszystkim jego małżonce.
to by było coś świetnego.
I proszę Państwa, nie wiem, czy tutaj widać, ten wieniec został przez nich po prostu ufundowany, zrobiony.
I oni z tym wieńcem do nas przyjechali.
Tak.
Dlaczego o tym mówię? Bardzo chciałem im publicznie podziękować, dlatego że Jurek wsparł rolników, wszystkich rolników, bez względu na to, czy to ekologiczny, czy konwencjonalny, wspiera naszych rolników, dlatego że na protestach, dlatego żeśmy po prostu w tej chwili zostali w czarnej na literę D, bo zostajemy pozbawieni łańcucha dostaw żywności.
Na protestach.
Ja tylko powiem więcej. W tej chwili legalnie możesz mieć tylko 15 kur. Powyżej 15 kur już podlega nadzorowi weterynaryjnemu.
To
Komu
Właśnie to
jest chore.
to służy, bracie? Komu to, bracie, służy?
nikomu. Właśnie bardzo dobrze, że tacy ludzie są jak Jerzy Zięba, jak Hubert Czerniak, jak doktor Jaśkowski, że oni
Otwarcie mówią.
otwarcie mówią o tym wszystkim.
Tak, otwarcie.
Tak. I
No Tadeusz tak samo, jako przedstawiciel tej grupy
Nie patrząc na
co
zawodowej.
jakieś odpryski.
najważniejsze, nie walczą, tylko budują świadomość, bo nam wychodzenie praktycznie na barykady nic nie da. My po prostu musimy uratować tą część ludzi, którzy są przebudzeni i chcą się odżywiać zgodnie z tym, co było zawsze i jak na tych naszych dożynkach praktycznie. Witam wszystkich zawsze tym hasłem: miłość, zgoda, chleb, sól i woda. No i te wieńce, prawda, które nam tutaj właśnie towarzyszyły w trakcie, proszę zobaczyć, tu jest ryba, symbol naszej wiary, łuska z dyni,
Miłość, woda, chleb, sól i woda.
Z pestek dyni.
pestki z dyni, kłosy ziaren, tutaj mak, no nie, no pięknie jest.
Z kłosów.
Ja jestem wdzięczny i chciałem właśnie wszystkim jeszcze raz podziękować, wszystkim tym, którzy byli na naszym wydarzeniu, no i też przy okazji mogli widzieć właśnie tą saunę, o której właśnie mowa była właśnie. Czy ty jeszcze chcesz coś dodać właśnie?
No i to technologię.
Tę technologię.
Tak, ja bym dodał jeszcze, proszę Państwa, że my zwracamy uwagę, żeby prawidłowo się odżywiać, zdrowo się odżywiać i zdrowie, żeby rolnictwo było ekologiczne, a jakoś tak nie ma jakiegoś odbicia w kierunku wywierania presji na to, żeby nie przywozili do Polski tych odpadów paskudnych, żeby chronić to środowisko w jakiś sposób,
No nie. To jest w ogóle...
Ludzie się nie interesują takimi rzeczami.
żeby...
Są leniwi w kwestii zdobywania informacji, wolą wysłuchać media.
Ale to my jak gdyby próbujemy uzdrowić skutki już, a przyczyna właśnie tutaj w środowisku jest.
Mhm.
Nie mamy na to wpływu, ale mamy wpływ, żeby sobie żywność oczyszczać.
I żeby więcej z Warszawy nie przywozili śmieci, bo przywożą tutaj do powiatu sanockiego.
Ani nawet nie gadaj. Poważnie?
Przywożą, tak.
To po spotkaniu powiesz mi, gdzie ja się o to postaram już poinformować odpowiednie służby, które powinny się zajmować
Nie wiem dokładnie gdzie, ale
To jest coś niesamowitego.
właśnie takim, nie nękać babcię, która sprzedaje
przywożą na Podkarpacie i tutaj gdzieś okolice. Czy to będzie
Tak.
butelkę mleka,
Własne przetwory.
Brzozowski, czy Sanocki, jakoś tak.
własne przetwory, tylko po prostu takiego czegoś pilnować. Ale mamy wpływ na to, żeby tę żywność sobie oczyszczać i o tym była mowa też, i ciało oczyścić praktycznie, bo jak już mamy zatrute, no to ta sauna będzie fajnym tego...
To teraz sobie panowie wyobraźcie, co by było, jakie mielibyśmy dotarcie do ludzi, gdyby nie internet.
Bo gdyby nie było internetu, to by po prostu była tak niska świadomość w kwestii tego, co się dookoła nas dzieje, że po prostu no, nie, mieliby jeszcze gorzej niż w czarnej D.
Pamiętasz ten sygnał z dziennika telewizyjnego z lat, rozumiesz, poprzednich?
Tak. Poprzednich.
Takie po prostu bębnienie, to ten dziennik, co jest w tej chwili, to jest po prostu,
Tak.
Panie Jerzy, ale wszystko ma swoje plusy i minusy. Jest internet, rzeczywiście to jest urządzenie, które nas kontaktuje i tak dalej, ale listów nie piszemy już.
Tak. No chyba że mailowe <laughs> albo SMS-y.
No ale to nie list, to nie jest list,
<laughs> Ale to nie to samo.
List ma duszę.
który napisałem.
Tak.
Dziękujemy Państwu za dzisiejszy odcinek i do następnego razu.
Dziękujemy.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.